I saw the stars at night, red wine and candles flicker, growing dimmer, prelude of love and you.
Black Red White. Meble wszystkich pokoleń.
Dołącz do T-Mobile i graj w ulubioną grę posiadaczy smartfonów. Teraz każdy może dołączyć do zabawy. Przyjdź do T-Mobile i sprawdź największy wybór smartfonów i innych nowoczesnych urządzeń z internetem. T-Mobile. Chwile, które łączą.
Tego jeszcze nie było. Złoty kupon Payback to klucz do wyjątkowej promocji. Użyj go podczas codziennych zakupów w sklepie Real, a zdobędziesz nawet 4 razy więcej punktów. To pierwszy kupon, który działa u wielu partnerów. Wykorzystaj go u 3 z nich, a otrzymasz 1000 punktów. Promocja trwa do 11 października. Kupon znajdziesz na payback.pl i u partnerów promocji. Odbierz swój złoty kupon i daj się ozłocić.
Oto nowy Galaxy Tab z zaskakująco wyrazistym obrazem i dużym dotykowym ekranem. Z dostępem do milionów stron w technologii Flash. Z możliwością wykonywania wielu zadań jednocześnie. Oraz prowadzenia interaktywnych prezentacji. Samsung Galaxy Tab. Więcej możliwości w zasięgu ręki.